Hej, hej, święta się już skończyły, a ja, żeby nie profanować świąt, dopiero po świętach wziąłem sobie do pracy takie oto straszne kasety. No ten trans, hmm, Transylwania jest jeszcze w miarę do posłuchania. Tutaj no też okrutne są te kawałki, słuchać się czasami nie da, ale jest parę takich smaczków, bo to jest taki jakby cały remix. To to w ogóle jest cała kaseta jakaś straszna, bez sensu, młódzka, taka okrutna, że no ale spróbuję sobie to przypomnieć, poprzeglądać trochę, bo słuchać tego raczej długo nie, długo nie będę. No takie cztery okrutne kasety brat mi kiedyś kupił, bo mu mówiłem, że lubię trans, lubię i może coś pod hardcore może podchodzi, <laughs> ale to to już jest dla mnie hardkorowy hardcore, że ja tak mówię. No posłuchajcie sami, co to jest za muzyka. To jest ten Terror Drome. Hmm, a tutaj jest ta, ten diabelski hardcore. Hmm, może z drugiej strony.
Motherfucking junkies!
Nie chce mi się tutaj wyszukiwać naj, najlepszych smaczków, bo czasem zdarza się coś trochę melodyjnego, ale rzadko kiedy. Ale jednak czasem coś tam idzie posłuchać, tyle że szkoda, że ten kondor tak wolno przewija. Ważne, że w ogóle przewija. No spróbuję znaleźć chociaż jeden jakiś moment taki w miarę do posłuchania melodyjny. Tylko nie wiem, gdzie one są. Ale wiem, że były jakieś takie momenty w miarę na tej kasecie, kiedy się przesłuchiwałem. Lubi ktoś z was taką muzykę? No ja lubię, ale jak jest jakiś element melodyjny, coś takiego, może sobie łupać, tłuc, bo to lubię, ale musi być do tego jakiś fajny wątek. O, tutaj na przykład coś chyba się wkręca.
Albo dopiero będzie się wkręcać, także jeszcze poszukamy. To co, chyba dam na pauzę i poszukam jakiegoś wątku i dopiero wam pokażę, bo tak to mogę szukać i szukać. O, tutaj nam się coś wkręca z wokalem, mam nadzieję, że melodia jakaś będzie. Bo w sumie na tej całej kasecie może są ze dwa takie urywki, bo to jest taki długi remix ogólnie. I może tylko ze dwa takie, to jest jeden z nich. Postaram się znaleźć drugi, bo z tamtej strony niczego nie znalazłem. No to jeszcze nie to, jeszcze muszę poszukać. No dopiero od połowy drugiej strony zaczyna się tutaj coś wkręcać. Mam nadzieję, że to jest jeden z tych motywów, które w miarę idzie posłuchać, które szybko się kończą. O, dokładnie, to jest jeden z nich.
I celebrate my
To jest piękne. Takich tutaj smaczków jest niewiele.
I celebrate my mood 'cause I wanna dance this groove every night and every day. I celebrate my mood 'cause I wanna dance this groove every night and every day. I celebrate my mood 'cause I wanna dance this groove every night and every day.
Coś zaciągło z deczka, nie wiem, czy to wina Kondora, który jeden, jedną dobę nie był używany, czy może kasety.
No i co? I to chyba na tyle. Szukamy następnego smaczku, może jeszcze z jeden i, i to na tyle z tej całej kasety. Takich wątków, których idzie w miarę posłuchać, bo reszta to jest sieczka, totalna sieczka. Tutaj chyba nam się wkręca jakiś też drugi wątek. Także zobaczmy.
Stay with you, just got to stay with you. You've got a hold on me, you put a spell on me. Stay with you, just got to stay with you. You've got a hold on me, you put a spell on me. Stay with you, just got to stay with you. You've got a hold on me, you put a spell on me. Stay with you, just got to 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 stay with you. You've got a hold on me, you put a spell on me. Stay with you, just got to stay with you. You've got a hold on me, you put a spell on me. Stay with you, just got to stay with you. You've got a hold on me, you put a spell on me. Stay with you, just got to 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 stay with you. You've got a hold on me, you put a spell on me. Stay with you, just got to stay with you. You've got a hold on me, you put a spell on me. Stay with you, just got to stay with you. You've got a hold on me, you put a spell on me. Stay with you, just got to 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 stay. Stay with you. Stay, stay with you. Stay, stay with you. Stay, stay with you.
Spróbuję poszukać, czy jeszcze coś tutaj jest. Oblecimy kasetę do końca. Tutaj też taki trochę rzeźnicki, ale zobaczmy, oceńmy, czy da się tego słuchać. No bo w sumie na tej całej kasecie nie wiem, czy ze trzy minuty jest takich wątków, które da się posłuchać, przynajmniej jak dla mnie. Bo cała reszta to jest... Nie wiem, czy słyszeliście te słowa, jak to się wypowiadał ksiądz Natanek, szatańskie techno. I chyba dam taki tytuł filmu. <laughs> Dobra, na razie rzeźnia, szukamy dalej. No i tutaj chyba zaczyna się wkręcać coś troszeczkę melodyjnego, mam nadzieję. Mam nadzieję, że się nie mylę i szykuje się coś ciekawszego.
Dobra, może kawałek dalej. No i niestety to na tyle. Kaseta się skończyła. Niewiele tutaj znalazłem wątków do posłuchania. To już kończę. Chyba że wam jeszcze tylko pokażę hmm, tą Transylwanię, która, na której przynajmniej jest taki w miarę normalny transik klimatyczny, którego można posłuchać. Gdzieś chyba cztery lata temu na D T pięćset pięć robiłem taki test z tej kasety. Przynajmniej tutaj można normalnie przybasować, bo tam był taki mega przester. Taki celowy przester, jak to w hardkorze. A tutaj mamy normalny trans. To też będzie młócka, przewinę do następnego. Ten trans też czasami jest taki rzeźnicki. No ale już nie będę szukał więcej. Posłuchamy tego do końca, do dwudziestu minut dobiję ten filmik. Nie wiem, czy ktoś to będzie oglądał. No i będę zmykał.
Next. Dobra, zakończymy tym utworkiem, bo chyba i tak nic ciekawszego tu na tej kasecie już nie znajdę.